Żyjemy w takich czasach, kiedy ludzie żywią się tym hejtem. I to jest dla mnie okropne, bo dlaczego? Ja jednak wolę nie mówić złych rzeczy, jeżeli mam cokolwiek do przekazania złego, tylko mówić te fajne, te pozytywne rzeczy. I to jest najbardziej bolesne, że jesteśmy wystawieni na taką szeroką krytykę ze wszystkich stron. Ja uwielbiam krytykę, kiedy jest ona jakkolwiek racjonalna i mogę z tego wyciągnąć wnioski i poprawić siebie, a nie kiedy ktoś po prostu chce wbić ci szpilę, bo tak, żeby poczuć się lepiej. Więc to jest największy minus pracy w telewizji, ale jest mnóstwo plusów, które maskują te minusy i dlatego jestem nadal w tym miejscu, gdzie jestem i jestem z tego powodu szczęśliwa. Nie czytam komentarzy, nie czytam reportaży na swój temat, nie czytam jakichkolwiek artykułów, bo zarówno tych dobrych, jak i złych, bo jest oczywiście, to nie jest tak, że fala hejtu się wylewa i tylko ona jest, bo jest bardzo dużo bardzo przychylnych mi artykułów, za które bardzo dziękuję, jestem naprawdę wdzięczna, ale nie czytam, bo najważniejsze są dla mnie jednak opinie moich bliskich, mojej rodziny i jeżeli oni mówią, że jest dobrze, jeżeli oni mnie wspierają, a wiem, że to są najwięksi krytycy, jak mogą być, szczególnie moja mama kochana Bożenka, to jeżeli oni mówią, że jest dobrze, to ja w to wierzę, że jest dobrze, a jednocześnie jeżeli mama mówi, że popraw coś lub zrób coś inaczej, to ja wiem, że to jest dobra krytyka i biorę ją sobie zawsze do serca.
Gdyby nie Albera, to absolutnie nie mielibyśmy tego serialu. Albera jest oczywiście autorką ostatnich Stuleci Winnych. Dobry wieczór, Albeno, witamy. Cieszymy się, że jesteś razem z nami. W nowym sezonie Stulecia Winnych oczywiście mnóstwo niespodzianek. Jedną z nich jest nowa postać, którą gra Maria Pawłowska. Mario, dobry wieczór, witamy. Maria Pawłowska, Stulecie Winnych.